Siema widzowie, mamy ważną informację. Wczoraj postanowiłem, że przejdę na Wepping, czyli te Countryballs, które nagrywali między innymi M I C H A L dwieście dziewięćdziesiąt siedemset jedenaście Speakerball czy D A M I X dwadzieścia siedem. Ogółem z tego co słyszałem, Wepping powstał w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i to był ogółem najlepszy rok dla niego. Legendami Weppingu obecnie są Polishball czy Natiball. Z czasem Wepping zaczął upadać i to spowodowało roczną przerwę u Natiballa na Y T. A teraz czy chcecie wiedzieć, moi kochani, czy zostaje w Plotagon? Odpowiedź brzmi tak jak najbardziej, ale najpierw skupię się na Weppingu.
Megalodon z Plotagon nie odejdzie. Bo tam zaczął karierę na Y T.
Zgadzam się. Megalodon nie odejdzie z Plotagon tak łatwo.
Dzięki za poparcie mojego zdania. Pa!
Do zobaczenia.
Do widzenia.